Dzień dobry moi kochani, słuchajcie. I znowu lata lecą i słuchajcie, i pytanie, czym wypełnimy te nasze lata, żeby one były jak najbardziej dla nas wartościowe. Żeby te nasze decyzje, wybory, żeby ta nasza droga była faktycznie już począwszy od dnia dzisiejszego tą naszą drogą, a nie taką drogą, którą wybrali za nas jeszcze dziadkowie, programując naszych rodziców, a później rodzice programując nas. Także <laughs> słuchajcie, spotykamy się też tu po to, żeby odkrywać tą swoją drogę i nie mieć takiego poczucia, że za 10 lat, a te 10 lat to znowu minie, że jednak jedziemy tą naszą autostradą życia, zbaczając czasami gdzieś tam oczywiście na te takie leśne ścieżki, żeby troszkę podziwiać wzgórza. Bo my ludzie jesteśmy jak książki. Ja bym nawet powiedział jak takie bestsellery. Każdy w swoim wydaniu ma swoją okładkę i swój spis treści. Ja dzisiaj, moja sugestia, chyba że masz inną, to śmiało wrzucaj, jest to, żeby podziękować sobie za jakąś taką grę, w którą graliśmy w dzieciństwie. Jakąś, czy to planszowa gra, czy jakaś inna, bo o zabawach rozmawialiśmy, ale może jakaś gra taka była. Każdy w jakieś takie gry grał. Czy to były jakieś młodsze pokolenia, może jakieś, nie wiem, Metal Tazo, jakieś kapsle, starsze pokolenie gdzieś tam jakiś Monopol. Biorę taką książkę do ręki. Czy ktoś z Was kojarzy, dajcie znać, czy ktoś z Was kojarzy tą książkę. W odbiciu lustrzanym nie widzicie, natomiast tu jest napisane codzienne rytuały, jak pracują wielkie umysły. Taka książka. To jest książka, która opisuje duże osobowości w świecie muzyki, w świecie malarstwa i wiele innych. I słuchajcie, ta książka pokazuje codzienne rytuały, jak ci ludzie żyli. I dosłownie jest strona dwie na osobę. To jest fajne, żeby znaleźć tutaj jakieś inspiracje dla siebie w kwestii rytuałów, w kwestii tego, czy mogę coś zaczerpnąć dla siebie, ale też uświadamiająca, że każdy z tych wielkich ludzi miał jakąś powtarzalność w swoim dniu. Że ten dzień nie był przypadkowy, że on był napełniony jakąś powtarzalnością. I to fajnie uświadamia ta książka, nie? Ja wam w ogóle powiem historię tej książki, bo zobaczcie, ona jest tutaj taka troszeczkę brudna. Ja tą książkę pożyczyłem od kumpla w ogóle na studiach 5 lat temu. I słuchajcie, i szedłem do Żabki i ta książka mi wypadła z ręki. I po prostu wpadła w błoto. Więc ja oczywiście, będąc lojalnym, wspaniałym, dobrodusznym kolegą, oczywiście odkupiłem tą książkę tego samego dnia jeszcze, ale tą zachowałem sobie i dzięki temu, że ona mi spadła w błoto, dzisiaj ją mam, bo tak bym pożyczył i ją oddał, a z czego jestem wdzięczny, bo lubię do niej zaglądać i być może też pomoże komuś z Was. I ta książka właśnie fajnie daje nie tylko takie inspiracje, jak codziennie ktoś pracował, tylko jakie miał właśnie takie codzienne swoje rytuały. I naprawdę przedziwne ludzie mieli swoje takie rytuały i tego typu właśnie rzeczy. Także można się zainspirować, fajna książka. I moi drodzy, właśnie dzisiaj chciałbym troszeczkę pogadać, a właściwie też zapytać i zainspirować się, jakie wy macie codzienne rytuały swoje? Czy macie coś takiego? Może inaczej, każdy ma. Tylko pytanie, czy jest świadomy tych rytuałów.
Bo każdy z nas kieruje, naszym życiem kierują pewne rytuały. Tylko pytanie, czy my jesteśmy świadomi tych rytuałów. Bo jeśli jesteśmy świadomi, to możemy je zmienić, możemy je ulepszyć, upiększyć, dodać, dokleić do nich, wyrzucić te negatywne i tak dalej. Tylko pytanie, czy jesteśmy świadomi tych rytuałów. Rytuał to jest coś, nad czym nawet się nie zastanawiasz, po prostu to robisz, że to weszło w twoje życie. Oczywiście, żeby zbudować rytuał świadomie, to potrzeba trochę czasu, świadomości i intencji, ale później już to po prostu leci. Jakie wy macie rytuały? Ja na przykład codziennie z rana czytam. Ja się źle czuję, jak z rana nie poczytam. To jest dla mnie oznak, że już jest rytuał. Że wszedł w moje życie rytuał. Bo zobaczcie, dopiero coś, co jest powtarzalne, dopiero coś, co codziennie robimy i to zauważymy, jesteśmy w stanie namierzyć, czy to nam służy, czy to nam nie służy. Tak naprawdę. Dopiero kiedy to zauważymy. I teraz mając taką listę rytuałów, można się zastanowić, czy do któregoś z tych rytuałów można coś jeszcze przykleić. Bo tak budujemy swoje świadome życie. Czy do któregoś z tych rytuałów możemy coś jeszcze dokleić, dolepić. Na przykład czytam codziennie przed zaśnięciem, czy do tego na przykład czytam codziennie przed zaśnięciem, ok, jest to moim rytuałem, czy mogę do tego dokleić, analizuję swoje notatki z poprzedniej książki, na przykład żeby się ich uczyć. Że codziennie jak siadam do czytania, to doklejam 3 minuty codziennie analizy swoich notatek po to, żeby też wiedzę wdrażać, na przykład. A potem doklejam coś kolejnego. <clears throat> I tak buduję z cegiełek swoje życie w świadomy sposób. Kreacja na petardzie. Ja na przykład <clears throat> jednym z moich rytuałów takich bardzo powtarzalnych, stałych, bo niektóre się zmieniają, ale ten jeden jest picie wody z solą z rana. Ja normalnie, słuchajcie, nawet jak schodzę jak zombie czasami, tak zdarza mi się wstać, jestem jak zombie, ale jest 5. godzina, wstaję, idę, schodzę na dół. Jeszcze się nie zorientowałem, już gotuję wodę, już dosypałem soli do szklanki, zalałem gorącą wodą tą sól, żeby się rozpuściła, dodałem zimnej wody i piję taką ciepłą wodę, to fajnie na moje jelitka tutaj działa w ogóle i nawadnia. Także moje picie wody jest z rana. Czytanie zawsze mam z rana, słuchajcie, to fajnie w ogóle pobudza mózg do działania, bo mózg <clears throat> jak jest rozleniwiony z rana, to też możesz mieć takie wrażenie, że nie chce ci się czegoś robić i tak dalej, i tak dalej, a jak pobudzisz ten mózg, bo to jest mięsień, znowu jak tam zacznie to wszystko pracować, to nabierasz takiej chęci do działania, więc dla mnie czytanie z rana jest takim rytuałem. Kolejnym dla mnie rytuałem jest nauka języka z rana. Ja zanim przystąpię do czegokolwiek, minimum 5 minut, to nawet może być 5 minut, ale to ma być rytuał. Czasami siedzę 20, czasami pół godziny, ale minimum te 5 minut siedzę z językiem. Posłucham sobie hiszpańskiego, pogadam chwilę ze sobą, albo nie wiem, nauczę się 5 zwrotek, 5 słówek. Słuchajcie, dla mnie kolejnym rytuałem jest drzemka. Ja dnia bez drzemki nie mam. Ja nawet, słuchajcie, robię sobie drzemkę czasem 3-4 minutową. Nastawiam budzik na 6-7 minut. Nawet jak mi się nie chce spać, ja i tak idę na drzemkę po to, żeby odświeżyć mózg. Bo to jest dla mnie tak jak wyjęcie wtyczki z kontaktu. To mnie zmusza do tego, żebym rozluźnił w pełni swoje ciało. To już jest piękne. Zmusza mnie, żebym rozluźnił w pełni swoje ciało, rozluźnił swój umysł, bo bez tego nie zasnę. I sam ten rytuał, że doprowadzę do tego momentu nawet takie, że cię zerwie, no to już jest dla mnie resetem. Moi kochani, i to jest właśnie to, więc ja na przykład z rana piję tą wodę, później czytam, uczę się języka i moim jednym z ważniejszych rytuałów całego dnia, bez którego nie rozpoczynam swojego dnia, jeżeli nie zrobię tego rytuału, to swojego dnia produktywności, swojego dnia pracy, swojego dnia budowania marzeń nie rozpoczynam, to jest zapisanie swojego planu z rana. Ja po prostu spisuję sobie 20, 10, 5, nie wiem, zadań i nadaję im priorytety. I to jest dla mnie coś, co daje mi spokój w umyśle. To jest coś, co daje mi spokój w umyśle. Oczywiście z rana jeszcze medytuję, to jest też jedna z rzeczy, która bardzo mi serducho otwiera i tak dalej. Jednym moim z rytuałów jest na przykład przypominanie sobie codziennie, że to, gdzie teraz jestem, to, skóra, to wszystko jest śmiertelne. Ja brutalnie podchodzę do tego tematu, ale wyobrażam sobie siebie, że to ciało będzie nieaktywne. Że to ciało straci tą witalność kiedyś. Że ta krew nie będzie tam płynęła, że będę w trumnie. Dla was może to być brutalne i pomyślicie sobie dziwak, ale mi to na przykład pomaga. Jakbym miał zaszczyt napisać rozdział do takiej książki Codzienne Rytuały, możemy taką swoją Codzienne Rytuały porankowiczów napisać, słuchajcie, nie ma problemu. Ja bym tam opisał, że ja codziennie myślę z rana o śmierci. Mi to pomaga. To jest mój rytuał. Mi to pomaga złapać dystans do tego wszystkiego, co się dzieje. Moje rano zaczyna się o godzinie 5, kończy się około godziny 9, 9:30. Tyle trwa moje rano mniej więcej. Tyle potrzebuję, żeby te wszystkie rytuały zrobić i o godzinie mniej więcej 9 jestem gotowy do tego, żeby ten dzień przeżyć na prawdziwej już petardzie takiej, a nie sztucznej, udawanej. Słuchajcie, bo to jest coś takiego, że im więcej rzeczy z rana wepchamy, im więcej rzeczy zrobimy, tym później w ciągu dnia mamy takie poczucie, że okej, skoro już tak wystartowaliśmy dzień na petardzie, to aż mamy ochotę go kontynuować, żeby zrobić jeszcze więcej. A jak zaprzepaścimy te rano, to mamy z kolei w drugą stronę, że skoro już minęło nam rano, to już dzisiaj sobie tak delikatnie ten dzień spędzimy. To jest trochę psychologia, to jest taka psychologiczna trampolina, więc dzień z rana to jest dzień na petardzie. Że dzisiaj znowu mam nadzieję, że jakaś drobna inspiracja dla nas wszystkich, ale co do rytuałów, żeby te rytuały poprawiać, żeby doklejać do nich kolejne rytuały, nie tylko skupiać się na tych, które mamy, ale zastanawiać się, czy możemy ulepszać już te rytuały, które mamy i czy możemy dolepić jeszcze choćby jeden, 2, 3, 5-minutowy rytuał do tego, który mamy. I nagle okazuje się, że z rana, mając tyle samo czasu albo poświęcając, inwestując w niego 10 minut więcej, będziesz mógł zrobić w ciągu roku dużo, dużo więcej, bo jeżeli codziennie 10 minut dwóch słówek dziennie się nauczysz języka danego, to zobacz, w ciągu roku masz 700 słówek, a mówi się, że 1000 słówek pozwoli ci na Swobodne porozumiewanie się. Więc zdecydowanie polecam Wam, żebyście takie drobne rytuały doklejali do swojego poranka i do swojego wieczora. Przede wszystkim dla mnie wieczornym rytuałem, bo do tego jeszcze nie doszliśmy, jest na przykład wytykanie sobie sukcesów. Ja codziennie jak zasypiam wieczorem, to sobie wytykam, co w tym dniu uważam za swój mikro sukces. Udanego dnia dla Was. Dziękuję Wam wszystkim.